Przez najbliższe dwie minuty powiem Ci, ile wody potrzebujesz do otynkowania swojego domu. Dlatego też, jeżeli jesteś inwestorem, jesteś na tym etapie, jesteś w właściwym miejscu. Nawija Damian z kanału Budowlaniec T V i bez zbędnego przedłużania. Generalnie sprawa wygląda tak, że do tynków potrzeba znacznej ilości wody. Jeżeli są to tynki gipsowe, wychodzi to około tysiąc litrów nawet na metr kwadratowy. Inaczej ma się sprawa z tynkami cementowymi. Tu zapotrzebowanie na wodę jest wręcz nawet o połowę mniejsze zużycie, więc wynosi już pięćset litrów na metr kwadratowy. A więc powiedzmy, jeżeli dom ma jakieś tam sto dwadzieścia metrów kwadratowych, łącznie masz jakiś tam ścian w kubiku, tutaj powiedzmy jakieś czterysta pięćset, musisz założyć, że potrzebujesz około aż czterech tysięcy litrów wody, e, właśnie do otynkowania właśnie swojego domu. Jest to potężna ilość naprawdę wody, dlatego nie dziw się potem, że tak długo jakby zajmuje sam proces schnięcia właśnie tutaj tynków, że do wyschnięcia takiego całkowitego. Tak, jest to naprawdę wow, nie? Dużo. Dlatego też jeżeli nie masz na przykład stałego, bieżącego źródła wody typu kanalizacja, a masz jakąś studnię wodną czy coś, czy, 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 czy pompę, no a w ogóle tego nie masz, to musisz jakiś mauser albo coś napełnić mauzem na, na tysiąc litrów, więc powiedzmy z cztery takie mausery to musisz śmiało szykować, żeby, żeby ekipa, która przyjdzie do ciebie, do ciebie tynkować, mogła na spokojnie to zrobić. A przy, jakby przy tynkach cementowych jakby połowę krócej, to tyle bez zbędnego przedłużania. A jeżeli jesteś ciekaw, ile potrzeba wody do wykonania posadzek w standardowym domu, możesz kliknąć po zakończeniu tego materiału, lajkuj, udostępniaj, po więcej zapraszam Cię na mój kanał. Mówił Damian Budowlaniec. Cześć!